No i słuchajcie, to jest wynik tego mnożenia. siedemdziesiąt siedem razy sześć daje czterysta sześćdziesiąt sześć.
Co my kurwa w Berlinie jesteśmy?
To starczyło, słuchajcie, na przejechanie, moi drodzy, trzystu pięćdziesięciu kilometrów gdzieś tym autem. Tak, no tak, tak mniej więcej. Więc pytanie, czy to jest auto na co dzień, czy to nie jest auto na co dzień, ale to zostawiam wam do oceny.
Crazy.
Dzień dobry. Ten samochód niestety lubi konsumować. Lubi konsumować tak jak my alkohol, ale on lubi, no dawaj, on lubi konsumować benzynę. Benzynę, która no niestety dla niego jest droga, dlatego że konsumpcja tego auta wynosi dwadzieścia dwa litry na sto kilometrów przejechanych.
Ile?
Taką mamy średnią z sześciuset kilometrów. I jest kwestia tego typu, że
Ja już pamiętam z jednego filmu miałeś też na tej samej stacji miałeś taki sam problem.
no to pytanie, czy to jest problem z moimi samochodami, ze mną czy ze stacją? To będziemy tutaj lać siedemdziesiąt litrów strzelając. To może dam na pół. No. dwadzieścia dwa litry na sto kilometrów. Myślę, że niewielu generalnie stać na to, żeby jeździli takim autem na co dzień. Dlatego te samochody nie mają dużych przebiegów. A dzisiaj w odcinku, moi drodzy, dowiecie się, dlaczego moim zdaniem warto zainwestować w takie auto. Trochę opowiemy o jeździe, nie? Samo pokazanie samochodu myślę, że trafi na jakiś sobotni odcinek, dlatego że on ma tyle opcji, że żeby to wszystko rozgryźć, ty, trzeba naprawdę nim pojeździć i nie chcemy tego robić tak na po dwóch tygodniach użytkowania samochodu.
Trzeba chwilę nad tym posiedzieć.
Także dzisiaj wrażenia z jazdy. Zapraszam.
Mogliśmy wziąć kanisterek.
Lubisz to?
Lubię, tak u mojego dziadka pachniało w garażu, bo był taksówkarzem.
Kurde.
I tam wiecznie stały karnistry, wiesz, bo to były jeszcze czasy kartek, że tak naprawdę trzeba było rzeźbić, żeby jeździć z kimś, to nie?
Ale zobaczcie, co się stało na, pas, na, na kanale Volkswagen. Wstyd i hańba, aczkolwiek słuchajcie, auta trzeba szanować i ja szanuję, a dzisiaj dowiecie się dlaczego. Idę becalen, becalen, ale mnie będzie bolało.
Ja idę, ktoś sobie coś życzy, ewentualnie życzy sobie ktoś? Dawid?
Gdzie jedziemy i zobaczycie nasze odczucia, w zasadzie Kamilek jak będzie jeździł, bo to miłość Kamilka Volkswagen, więc będzie jeździł i generalnie, i słuchajcie, ja wam jeszcze pokażę jedną rzecz.
<laughs> Coś mam, coś mam.
Przednimi drzwiami nie trzeba trzaskać, w zasadzie tylnymi też mają domyk. Nie działa nam aby domyk od strony Od strony kierowcy D jak drive.
Ale powiem wam szczerze, że jeszcze zaskoczony jestem grubością, e, nie wiem jak to nazwać, sprzączek od pasów?
A w ogóle te sprzączki to też jest fajna rzecz. Patrz, magnes mi się przykleił do telefonu. <laughs> Będziemy wam chcieli to pokazać w takim osobnym odcinku, gdzie faktycznie omówimy auto, bo teraz to chcemy wam się podzielić takimi wrażeniami trochę z jazdy i z zakupu tego samochodu.
Tak.
Powiem wam szczerze, że tak szczerze, Kamilku, że jest yy, grubo, bym powiedział.
Użyłeś takich fajnych słów ostatnio, że auto jest jakie?
Kompletne.
Dokładnie.
Tak jak lubię różne samochody i z Volkswagena się może nie tyle śmiałem, co po prostu no, traktowałem to jako normalne auto, które, które gdzieś powiedzmy sobie ma, no jest normalne, tak? Tak powiem ci szczerze, ten Phaeton, kurde, rozwala, rozwala, rozwala system komfortem jazdy.
Ponad, ponad przeciętny.
Tutaj słuchajcie, lecąc dwieście na godzinę w zasadzie nie czujecie, że jedziecie. Nie wiem, fotele. Dla mnie fotele to jest w ogóle majstersztyk, dlatego że one, nie wiem, czy się już bawiłeś, mają masaż, mają ustawienie wszystkich regulacji, ale dodatkowo mają ustawienie góry pleców, wiesz?
Nie, widzę tu.
E, możesz sobie, wiesz, zagłówki w zasadzie regulować i, i to jest naprawdę mega, mega fajna rzecz.
Okej.
Chyba to.
Tu na wyświetlaczu teraz, nie wiem, czy to średnie, czy chwilowe, wychodzi czterdzieści dziewięć i dziewięć.
Średnie od ruszenia. Nieźle, co?
Okej, okay, ale zaznaczamy, że jest mi na minusie, na minus jeden jest i auto jest totalnie zimne, tak?
Też ci powiem ciekawostkę i słuchajcie, ta ciekawostka też jest dla was.
Tak.
Auto, wiecie ile się nagrzewa? Kurde, z racji tego, że tu jest dwanaście cylindrów, yy, płynu chłodzącego nie wiem ile, sześć litrów ma pojemności samochód, płynu chłodzącego nie wiem, dwanaście litrów podobno oleju, to ten samochód musi przejechać z trzydzieści czterdzieści kilometrów, żeby złapać jakąś temperaturę, jak jest zero na dworzu.
Ile jest? Tak. Byście chcieli kiedyś kupić i jeździć do pracy tylko takim autem trzy cztery kilometry wiecznie niedogrzane.
Podobno pierwszy właściciel po czterech miesiącach poległ, nie? No bo wiesz, zobacz, ile tam jest zrobione, sześćset sześćdziesiąt jeden kilometrów.
Ale to polega...
Mieliśmy trzy czwarte zbiornika, jak odbieraliśmy auto od Grześka. I ja już zatankowałem raz, czyli sześćset sześćdziesiąt jeden kilometrów przejechane na jeden trzydzieści cztery, jeden i trzy czwarte zbiornika.
No dobrze. To teraz mi powiedz, czy jechać po niemieckiej autostradzie, czy po polskiej?
Po, niemie- po niemieckiej w Polsce.
Prędkości, po... E, czyli prędkość przelotowa taka średnia była, że dwieście, no.
dwieście. dwieście, tak? To słuchajcie, tym samochodem w ogóle nie da się inaczej jeździć.
Czyli...
Jak on wjeżdża w temperaturę, zawieszenie pneumatyczne, słuchajcie. Czujesz w ogóle coś, że ten?
Nie no, powiem ci, że zajebiście wybiera to wszystko. Ja, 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 ja odruchowo omijam dziury, ale to tak naprawdę nie trzeba, nie trzeba.
Nie trzeba, nie? A masz y, felgę dziewiętnaście cali, więc to wiesz, też nie w kij dmuchał.
Tak. Naprawdę.
Komfort, cisza, bo też ma auto podwójne szyby klejone. Cisza jest generalnie taka, że przy dwustu to wiesz, czujesz, jakbyś jechał sto czterdzieści na autostradzie. Otwierają się, zobaczcie, nawiewy w jaki sposób.
Tak.
To jest To jest sztosik, tak samo tutaj.
I słuchajcie, trzeba na to zwracać uwagę przy zakupie takiego auta, ponieważ one lubią się czasami nie współgrać z całością, tak?
Twoje wrażenia, bo ty jesteś waginiarzem, lubisz waginy i...
Wiesz co, no ja powiem ci, ja powiem ci tak, jeżeli chodzi o przeskok nawet z, z takiej kultowej limuzyny, czyli Passata, to jest w ogóle coś innego, to jest, nie wiem, to, to można, szczerze, to ja to spokojnie można z S-ą, Mercedesem porównać zawieszenie.
Myślę, że tak i myślę, że jest bardzo niedoceniony.
Tak, tak.
Ja ci powiem szczerze i słuchajcie, wiesz co, nie tyle zmieniam zdanie, ale to żeby jasno zabrzmiało, każde auto ma swój klimat i na przykład moje Maserati komfortem mogłoby się uczyć od czy, czy szóstka, czy piątka, tylko no ja po co innego kupiłem ten samochód, nie?
Zmieniasz zdanie? Zmieniasz zdanie? No tak, no tak, no ale Maserati też ma inną specyfikę troszeczkę, to jest limuzyna o zacięciu sportowym, to jest dupowóz i to jest taki totalny dupowóz.
Powiem, powiem szczerze, że naprawdę dla mnie auto kompletne i to zobaczcie, S A, a Maserati to też coś innego i innych emocji tam szukasz, nie? I tutaj też jest tak, przyspieszenia ma fajne, chociaż Senator w Irmscherze ma lepsze, ale kurde, do Maserati no inny dźwięk, zupełnie ktoś czegoś innego szuka.
Tak.
Tu szukasz komfortu, tam szukasz emocji związanych z jazdą, nie?
Powiem Ci, poprawność jest bardzo poprawny w środku. Mi się wydaje, że tak jak Volkswagen, on jest taki, taki dopracowany, taki naprawdę poprawny. Taki jest, szczerze, bardzo mi się podoba. I podoba mi się stylistyka obrotomierza, całego licznika, bo jest naprawdę kozak. Powiedz mi, a tobie co, co cię najbardziej urzekło w tym Volkswagenie?
Mnie w tym Volkswagenie? Komfort, naprawdę komfort, no i dwunastka, tak?
Zobacz, co się dzieje, nawet masz guziczek.
Ale no, guziczek do nawiewu, nie?
Tak.
Wszędzie, tutaj z tej strony tak samo, wiesz, wszystko jest takie dopracowane i to jest bardzo fajne w tym samochodzie.
Zapytaj się go, co gościu chce, no.
Daj no jeszcze, kurwa, dwa złote.
No ale co za dwa złote możesz kupić?
No, napierdolę się, jak księciuniu, kurwa, jego pizdę masz tysiąc chuj.
Wiesz, że miałem ciężko odpalić na starterze? Tyle prądu potrzebuje bestia.
Na, na naszym starterze.
Muszę kupić większy starter. Kamilek, to co się dzieje w ogóle, ty?
Y, auto padł mu akumulator, klapa się nie chce otworzyć, znaczy się chce, ale musimy chyba wspólnymi sił-, siłami, tak?
No dawaj, naciśnij.
Czekaj.
Nie, no, otwiera się.
Dobra, okej. Wiesz coś, fajnie?
Więc jest fajnie. Natomiast słuchajcie, no prawda jest taka, że niestety, ale y, po prostu mało nim jeździliśmy i trzeba go odfajczyć.
Walnąć go, kurwa, w kopyta.
W dwanaście odpala na zimnym.
Dobra, tylko pytanie.
Co niekoniecznie? Aż tak?
No. Jeszcze raz. Ten nie działa teraz w ogóle.
No.
Ty, poważnie?
No to aż jest śmiesznie, że nie chce odpalić.
Kurwa.
Five minutes later.
Słuchajcie, za trzecim razem udało się. No dobra, niech on się podładuje. A teraz co, skrobanko?
Skrobanko.
Mamy oczywiście problem z klapą, więc klapę niestety ręcznie. Mam nadzieję, że ona się później złoży sama. Fajny patent, co?
Fajne. Rączki nie ma.
Grzesiek, dzięki, że nam to zostawiłeś.
<laughs>
Co ma szesnaście cylindrów?
E, Bentley? Nie, Veyron, Veyron.
Veyron.
W układzie W, tak. Czyli zdradziłeś swoje marzenia następne. Zobacz, jakie ma fajną czerwoną poświatę, widzisz?
Krew się rozlała.
Ale wiesz dlaczego? Tu jest, bo tu jest yy, bateria słoneczna. Tu coś mi się wydaje, że tu jest yy, fotowoltaika.
Tak, jest ten. Fotowoltaika może być jakaś, tak.
Tak, i dlatego takie, wiesz, takie...
Albo to jest podgrzewanie, ty.
To nie jest typowo podgrzewanie, bo zobacz, takie coś samego masz yy, praktycznie w yy, szyberdachu.
No, na szyberdachu ma na pewno... Tak, to jest fotowoltaika.
Czyli z tyłu też mamy fotowoltaikę.
Tak. My na pewno teraz, słuchajcie, będziemy musieli tylne lampy odszczurzyć, bo mi się to nie podoba strasznie.
Tak.
Nie wiem, czy to jest folia, czy to jest...
Nie wygląda aż to tak źle w nocy, ale, ale nie wygląda też to fajnie.
Za dnia słabo wygląda, powiem ci.
Tak. No właśnie te magnesy są spierdolone troszeczkę.
Nie, sam jesteś spierdolony.
Ja teraz muszę coś powiedzieć, tak jak w tamtym odcinku, że e, nagrywaliśmy jedno auto, które przypis- przypisaliśmy mu czekoladę. Ja chciałbym w tym odcinku e, do tego auta przypisać gorzką, najzdrowszą czekoladę. Dlaczego? Bo jest e, aksamitna w smaku, jest stworzona w sam raz dla e, wszystkich ludzi i po prostu powiem wam szczerze, to auto można przy, przy, przyrównać, nie pokażę firmy, ale do gorzkiej, sześćdziesięcioczteroprocentowej
Dobra, nie gadaj tyle.
właśnie czekolady.
Masz, proszę cię, połamuj się. Dla mnie, słuchajcie, gorzka czekolada symbolizuje jeszcze jedną rzecz. Tą jedną rzeczą to jest to, że trzeba było przełknąć taką gorycz, e, powiedzmy sobie, no bo okej, z Passata trochę pocisnęliśmy. Tutaj w Phaetonie trzeba, kurczę, zwrócić szacunek Volkswagenowi. Tak mi się wydaje. I ja nie lubię gorzkiej, ale
Ogromne szapoba. Za karę masz.
będę się nią delektował.
Teraz ci, którzy y, hejtowali tego gościa, podszykuję to dla was specjalnie, bo uważamy, że to auto naprawdę jest kwintesencją limuzyn.
Ale ja nie muszę odszczekiwać nic. To są, słuchaj, moje prywatne wrażenia. I ja nie mam problemu powiedzieć, że to jest fajne, tamto jest niefajne, tak? Ja teraz pracuję nad jednym takim projektem, Kamilku, że jak go zobaczysz, to ci pocieknie.
Okej, czekam.
Górą, dołem, każdym elementem, niestety, Kamilku.
Czekam.
I jak powiesz, że jest chujowy,
A mogę tak powiedzieć?
możesz.
Dobra.
To cię wypierdolę z kanału.
<laughs> Okej.
Ale może, słuchajcie, każdy może mówić to, co chce. Z autami jest tak, że generalnie ja będę walczył z takimi stereotypami, jakimi wielu z, z powszechnych użytkowników motoryzacji generalnie pała się.
Że jest sytuacja taka, że a, bo Mercedes to to, a, bo B M W to super auto. No właśnie, takie rzeczy można mówić, jak się doświadczy różnych aut. Dla mnie wiele z, wielu, wiele z Mercedesów, wiele z B M W są po prostu autami nijakimi, Kamilek, nie?
Mhm. Tak.
I taki Phaeton, słuchajcie, mimo tego, że to jest auto w budżecie trzydziestu do czterdziestu tysięcy, daje ci tyle frajdy z jazdy.
Tak, tylko że napomnijmy, że można kupić troszeczkę taniej, ale żeby znaleźć taką perełkę, jak my wyszukaliśmy, to trzeba się naprawdę nastarać i naprawdę pojeździć troszeczkę i po-, poświęcić temu trochę czasu.
Tak, słuchajcie, o tym jak szukaliśmy tych aut, to widzieliście w tym odcinku, którym wspominaliśmy. On jest w opisie i jest po prostu na karcie filmu. Natomiast teraz trochę prawdy. Dlaczego uważamy, że warto wejść w posiadanie Phaetona i dlaczego weszliśmy w posiadanie Phaetona z silnikiem sześć zero W dwanaście? Otóż w tej chwili w mojej ocenie Phaeton jest na dnie cenowym i on jedyne, jedyna zmiana jaka może być, to o, jego ceny mogą rosnąć, tylko ceny zadbanych egzemplarzy. I to jest słowo klucz.
Tak.
Bo mówimy w ogóle o Phaetonie, to jest jedna rzecz. Jeżeli Phaetona chcecie mieć na użytek codzienny, no nie kupujcie W dwanaście, bo pokazaliśmy wam, ile to bestialstwo pali. Natomiast jakieś trzylitrowe diesle, jakieś tam chyba są V osiem benzyny, chyba nawet V sześć są chyba trzy dwa, jeśli mnie pamięć nie myli.
Jak najbardziej.
To, to jest naprawdę fajne auto i to jest fajne, kompletne auto do tego, żeby podróżować na długich dystansach bardzo komfortowo.
Dokładnie.
Stopień wyposażenia tego samochodu to będzie w następnym odcinku, bo my musimy przez to przejść, a tu jest tyle opcji różnych, że panie, zajmie nam to dużo. Jest y, moim zdaniem na poziomie w tej chwili cały czas y, klasy wyższej, nawet współczesnej. Oczywiście teraz mamy tablety i inne rzeczy w samochodach, ja, to, ja tego nie lubię, ale to jest inna, inna sprawa. I powiem wam, za takie pieniądze możecie mieć naprawdę auto, które daje banana na mordzie. Banana na mordzie, naprawdę.
Dodajmy jeszcze, że to auto zostało stworzone z specjalnym naciskiem na parę parametrów, które musiało spełniać, bo to było auto stworzone na odejście pana Piecha z zarządu Volkswagena i to auto tak naprawdę kosztowało więcej niż, niż było sprzedawane. Wymogiem tego było tutaj, nie pamiętam dokładnie, nie chcę się pomylić, że przy prędkości dwieście kilometrów ono musiało trzymać wskazaną temperaturę e, przez dłuższy czas w kabinie, czyli klimatyzacja musiała. Poza tym no, ono było tak dopieszczone, to była, to było tak auto przebadane i tak sprawdzone przez e, inżynierów, że naprawdę to było takim oczkiem w głowie pana Piecha.
Tak, słuchajcie. Natomiast też trzeba powiedzieć, dlaczego Phaetonowi się nie udało zawojować rynku, tak jak zawojować się, nie, się udało e, siódemce, S C, tak? Bo tak trzeba powiedzieć, że to są takie auta, które faktycznie są na tym rynku. Ano z tego samego powodu, co Oplowi.
Volkswagen, sorry, nie jest i nie będzie autem utożsamianym z klasą wyższą, mimo że to auto jest naprawdę kompletne i gdyby nie znaczek Volkswagena, ja myślę, że ludzie znowu z zamkniętymi oczami posadzić ich w takim czymś, a posadzić w S-klasie, generalnie różnic by nie doświadczyli, nie?
Tak. Tak. Poza tym ludzie, którzy patrzą na komfort i jazdę takimi autami, a nie na marki, to tak naprawdę można w budżecie takim tańszym kupić tak naprawdę wspaniałe auto do jazdy tak na co dzień. No mówię, tylko z silnikami oczywiście o mniejszej pojemności.
Słuchajcie, żeby nie było różowo, to w tym samochodzie oczywiście mamy parę rzeczy do poprawy. Jedną z rzeczy to jest klapa tylna, bolączka auta. Drugą z rzeczą jest klapka wlewu paliwa, którą trzeba po prostu gdzieś tam ruszyć troszeczkę paluszkiem.
Dokładnie.
Trzecią rzeczą jest domek drzwi kierowcy, on po prostu nie działa. Czwartą rzeczą jest radar, który, który z jakiegoś powodu sypie błędem.
I lampy, które trzeba od...
No i lampy, które trzeba odszczurzyć, tak? Dzisiaj będę się kontaktował z człowiekiem, który, do którego mam nadzieję wstawię to auto, do osoby, która po prostu pracuje, pracuje z tymi samochodami. dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt na godzinę to auto jest cichutkie. Więcej nie jechałem, bo opony są do wymiany z tyłu. E, natomiast ten konkretny model, nie wiem jak inny, ale ten na pewno nie ma kagańca, więc się kręci do trzystu na godzinę.
Z tego, co nam Grzegorz mówił, jeszcze raz go pozdrawiamy, dziękujemy za tak wspaniałe auto.
Musiałem włączyć, bo paruje.
No dobra, niech będzie.
Na autobana go zabierzemy, a dźwięk V dwanaście nie powala. Powiem wam szczerze, nie powala. W dwanaście, przepraszam, nie powala. Natomiast jest taki poprawny, aksamitny, nie?
No wiesz, dlatego, bo to jest limuzyna, gdyby to pewno było troszeczkę zadziornym.
Tak. No Maserati zupełnie inaczej, nie?
No tak, no bo to jest troszeczkę zadziorna limuzyna.
No wiesz.
Tutaj jest wszystko tak, tak akurat pod, tak pod nas w sam raz.
Spoko Maroko.
<laughs>
<clears throat> Gdzie lecimy?
Ruszamy na dziwki.
Właśnie wracamy z tej przejażdżki. W tej chwili, no co, nie pozostaje nam nic innego, jak wyjść do was i to delikatnie podsumować, żebyście znali nasze odczucia.
Dokładnie.
Także do dzieła! No i co, Kamilek? Prawie Passat, nie?
Prawie Passat robi różnicę, dużą różnicę.
Tak?
Tak.
Ale podobno długość nie ma znaczenia, on jest długi.
Ale jaki jest wypasiony, ty, jaki jest szeroki jest do tego.
Długi, potężny taki, nie? <laughs> Szeroki.
<laughs>
Powiedzieć o tym aucie, że jest ponad inne auta, to jakby nie powiedzieć nic.
Dokładnie.
Ale pytanie, dlaczego w ogóle znalazło się u nas? Ono, moi drodzy, znalazło się u nas z bardzo prostego powodu. Bo to auto to półtora Volkswagena Passata. Ale jebie kiszonką.
Piosenki.
Czujesz? Stąd? Passat W osiem. A dlaczego to jest półtora Passata? Bo W osiem plus pięćdziesiąt procent daje W dwanaście.
Tak.
Rozmiary powiedzmy sobie też myślę, że półtora raza takie.
Dokładnie. I Luksus też chyba półtora raza.
Plan na to auto jest taki, że wpierdzielamy go w detailing, wtedy go pokażemy wam go ładnie z zewnątrz i...
Odcinamy mu dach i robimy z niego kabrioleta. Nie, to nie ten odcinek.
Nie, basen na tył wkładamy.
Okej.
I słuchajcie, akcja jest taka, że robimy detailing wnętrza, robimy go z zewnątrz, usuwamy mankamenty, które są i wtedy wam go pokazujemy. Żeby był po prostu pokazany z należytym szacunkiem, żeby nikt beki nie miał z niego, bo my się z niego nie śmiejemy.
Tak.
Mam szacunek, słuchajcie, dla tego auta.
Ale...
Nie dla wszystkich Volkswagenów, żeby była jasność, nie dla wszystkich yy, samochodów spod znaku uwaga, ale do tego tak.
Tak. Dlaczego mamy taki szacunek do tego samochodu? Ponieważ jest tak naprawdę e, top of the top według mnie. Mm, nie można przyrównać go do żadnego z innych Volkswagenów. Jeżeli mógłbym go przyrównać do e, jakiegoś samochodu, to klasy wyższej S-ki, ewentualnie pewnie jakiegoś B M W o znaczku ósemce, o znaczeniu osiem wcześniej.
Siedem, ty, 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 weź, weź ty, weź ty się ogarnij.
siedem, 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 siedem. Wy, wy masz to, wy.
A Audi A osiem to jest głowa. Dobra, nie będę mówił, bo znowu bym użył słowa. Audi A osiem to jest to, tak. I to powstało dzięki temu, że powstało Audi A osiem. Potrzebne nam są wasze lajki, wasze komentarze, więc chociaż zostawcie kropka dla zasięgów, my go przygarniemy.
Tak.
Możecie nas też wesprzeć, tam jest taki guziczek wesprzyj. Pamiętajcie, nie powinno być tak, że ktoś wam mówi, jak macie żyć. Podoba wam się Volkswagen, róbcie Volkswagena.
Jeśli.
Podoba wam się Dacia, kupcie Volkswagena. E, Podoba wam się e, Opel, kupcie Mazdę.
Opla. <laughs>
<laughs> Podoba wam się Peugeot, nie kupujcie go, bo to Opel, a Opel to Peugeot teraz, a Peugeot to e, mniejsza z tym.
Whenever, wherever.
Liczymy teraz na wasze wsparcie, na wasze komentarze, żebyście powiedzieli, co chcecie zobaczyć w tym aucie, bo my wiemy, że my się musimy do tego przygotować, dlatego że tam jest tyle opcji. Nie wiem, brakuje tylko masaża, e, e, ale może jest ukryte, więc trzeba to znaleźć. I z racji tego, że te, tego jest aż tyle, to prosimy was o wsparcie.
Ja właśnie chciałem powiedzieć o to wsparciu. Jak chcecie, żebyśmy nakręcili jeszcze raz odcinek o tym samochodzie, potrzebuję na benzynę.
Środek jest tak doposażony, że tam każdy Przyciszczek ma jakieś swoje opcje, swoje rzeczy. I żeby naprawdę zrozumieć istotę działania tego samochodu, my potrzebujemy trochę czasu, a chcemy, chcemy go wam pokazać po pełnym detailingu, po usunięciu rzeczy, które chcemy naprawić, o których mówiliśmy wam, więc nie będziemy się powtarzać.
Żeby się doszkolić, dokształcić.
Myślę, że za jakieś dwa trzy miesiące będziemy gotowi, jak będzie piękne słoneczko. I już wiem, Kamilek, żeby udać się nim na plażę Władysławowa. Co ty powiesz na to?
Okej. Ja jestem jak najbardziej, a słuchajcie, jeszcze wy, Volkswageniarze, piszcie w komentarzach, na co zwrócić uwagę, czego może nie jest gdzieś ujęte w opisach, a co jest ciekawostką tego auta, a my to przedstawimy i sprawdzimy, czy rzeczywiście macie rację.
Dwa akumulatory. To jest ciekawostka.
No to jest tak, zaczynamy od tego. Poprosimy o następne ciekawostki.
Fotowoltaika.
Tak, odkryliśmy.
Domyki drzwi.
Dokładnie.
Masaże foteli.
I jeszcze, jeszcze wiele takich innych rzeczy. Piszcie.
A my będziemy to wam pokazywać.
Dokładnie.
Dzięki śliczne i do zobaczenia.
Trzymajcie się.